Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny rozdział nazywający się Paparazzi. Najprawdopodobniej dzisiaj będzie mały przełom w serii, ponieważ e, nagram dwa albo nawet trzy epizody naraz, ponieważ jest to taki cykl bardzo krótkich epizodów. Nie chciałbym wam robić tak, tej niesamowitej krzywdy, nie wiem, trzech odcinków czterominutowych przez trzy dni. To by było straszne i, i, i złe i, i niedobre, dlatego myślę, że nagram troszeczkę więcej. E, no dobra, Ethan budzi się w swoim mieszkaniu. Nadal nie ma pojęcia, gdzie jest Sean. Pewnie jest wykończony, pewnie nie spał całą noc. To są oczywiście tylko i wyłącznie moje podejrzenia. A coś leży na stole.
Kiedy rodzice wrócili do domu z kościoła, ich dzieci nigdzie nie było. Szukali ich wszędzie. Wołali je, błagali o powrót, lecz nic to nie dało. Po dzieciach zaginął wszelki ślad.
To jest ten sam list, który otrzymaliśmy podczas odcinka chyba trzeciego. Ojciec i syn, tak mi się wydaje. I tym razem, jak widzicie, znaleźliśmy mały załącznik. Jest to mm, bilecik do, e, do skrzynki depozytowej. Jak to się nazywa? Cholera, nie wiem, u nas niespecjalnie się e, z takich rzeczy korzysta.
Muszę stąd wyjść i sprawdzić, o co chodzi z tym kwitem.
Tak, tylko że niespecjalnie możemy wyjść, ponieważ przed, nasz, przed naszym mieszkaniem e, znajduje się prasa. Znaczy prasa, dziennikarze.
Przeklęci dziennikarze, cały dzień oblegają mój dom.
No właśnie, ale nie musimy się nimi specjalnie przejmować, ponieważ mieszkanie da się opuścić z drugiej strony. Tam zresztą chyba czeka też nasz e, zaparkowany samochód. A być może jest z frontu? Nie pamiętam. Jak widzicie, z tyłu dziennikarzy nie ma. E, czy przejdziemy tędy, czy musimy wycofać aż do ulicy? Nie, spoko, przejdziemy przez płotek, super. No i właśnie, i po dojściu już do samochodu a, i po odjechaniu z tego miejsca kończyłby się normalnie ten chapter, czyli co byśmy mieli kolejne trzy i pół minuty e, odcinka albo coś w tym stylu. W ogóle śmieszne jest to, jest, jest ten tłum, który rozgląda się na wszystkie strony. Czekają za Ethanem, ale nie widzą go, jak podchodzi do swojego samochodu, wsiada i odjeżdża. No cóż. Może nie znają go jeszcze z twarzy, to, to by było jakieś wyjaśnienie, uzasadnienie dla tej sytuacji. Widzę, że dzisiaj nawet pasów nie zapinamy, lusterka nie poprawiamy. O, Ethan, Ethan.
No dobrze, więc zostanę z wami jeszcze przynajmniej przez jeden rozdział, myślę, że przez dwa. Trafiliśmy na miejsce, gdzie... Mm, gdzie znajduje się jakaś tajemnicza przesyłka dla nas. Ethan w tym momencie dostaje jakiegoś dziwnego ataku paniki. Podejrzewam, że jest on w jakiś sposób uzasadniony, bo, bo nie wie, czego się tu by, czy, czego ma się tu spodziewać. Nie wie, czy czeka tu niego zabójca, czy go śledzi, czy może... A,
Muszę, muszę przebić się przez tłum.
czy może jest to jakaś zasadzka.
Nie, nie dam rady. Po prostu nie dam.
Po prostu idź przez siebie. Ethan jest strasznie zmulony. Troszeczkę to wygląda tak, jakby się zaczynał jeden z jego ataków, albo nawet bardziej atak ee, ćpuna Jadena.
Nie dam rady. Za dużo ludzi.
Dobra, to są, rozumiem, quick time eventy na uspokojenie oddechu. E, R jeden. No i niestety, chyba się aktywował jakiś dziwny stan umysłu Ethana. Stan, który zresztą bardzo, bardzo mi się podobał. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Dla mnie świetny efekt. Pięknie się ci ludzie składają. Jest to po prostu niesamowite. Cholera wie, co to oznacza. Próbowałem dojść do tego, co to może oznaczać dla, dla Ethana. Może to, że faktycznie w tym momencie liczył się tylko, e, tylko Jason um, i ten cały tłum. O właśnie. Mo-, może, może to po prostu pokazuje to, co Ethan zrobiłby na, najchętniej, czyli po prostu pozbył się tego tłumu, który przeszkadzał mu w odnalezieniu syna. No jestem przy tobie, chodź tu, zniknął. Okej, pojawił się gdzieś tam. Jason! Sean! Jason! Ja specjalnie na tych ludzi wchodzę, nie? Oczywiście, że mógłbym przejść tuż obok nich, ale zobaczcie, jak oni się wspaniale składają. E, zdaje się, że za em, położenie w ten sposób dwadzieścia pięć osób jest achievement. No i dobra, tryb mi się skończył. Ethan nieco się wybudził.
Wydaje mi się, że w tej wizji zabrakło też troszeczkę Shona, że no, rozumiem to od-, odwołanie i odniesienie do sytuacji, w której zginął i zaginął Jason, ale Shona również można by tu było śmiało wpakować. Okej, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Skrytki bagażowe. Dotarliśmy chyba na miejsce w takim razie. Bilecik nadal w łapce. Na szczęście go nie straciliśmy. Okaż go.
Rząd osiemnasty, skrytka numer trzy.
Rząd osiemnasty, skrytka numer trzy. Poszukajmy. A, aha, to są rzędy. Rząd osiemnasty, dwunasty, szesnasty, siedemnasty. Okej, czyli tu chyba po lewej stronie i po drugiej mańce. siedemnasty i, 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 i czy osiemnasty, tak. Skrytka numer trzy. Eee, do góry. No okej, trafiliśmy bez większych problemów. Ja zwykle w takich miejscach mam problemy z odnalezieniem się. Widać, wirtualnie nie sprawia mi to większych problemów. Pudełko na buty. Pudełko, które powinniście już kojarzyć e, z poprzednich odcinków, ponieważ e, takie same, takie samo pudło dostał Hasan, jeśli dobrze pamiętam jego imię, Hasan, czyli ojciec jednego z zabitych chłopców. No i dobra, i tu z kolei kończy się drugi rozdział, który dzisiaj wam pokazuję, a tu zaczyna się trzeci. Trzeci będzie ostatnim, który dzisiaj sobie przejdziemy. Jak widzicie, były one wszystkie bardzo krótkie. I cóż, bardzo podobała mi się wcześniej moja myśl o tym, żeby robić po jednym odcinku w jednym rozdziale, ale biorąc pod uwagę, że jest tak dużo, tak niesamowicie krótkich rozdziałów, to troszkę, troszkę musiałem to zmienić, to, to moje podejście. Szkoda. Okej. Okay. Tam jak widzicie, jakoś emocjonalnie zbiera się do tego, gdzie... Nie idź tam, głupku, chodź, wracaj. Ethan jakoś emocjonalnie zbiera się do tego, żeby otworzyć to pudło i zajrzeć i zobaczyć, co jest w środku. Wynajął sobie pokój w motelu pewnie po to, żeby, żeby nie śledziła go, nie śledzili go dziennikarze. A... Bardzo mi się podoba to, co mogliście chyba zaobserwować już troszeczkę wcześniej, to, że nerwowe decyzje e, pokazywane są przy użyciu trzęsących się przycisków. E, Okej. Figurki origami, telefon, karta pamięci i pistolet, z tego co zaobserwowałem. Czy jest tam coś jeszcze? Raz, dwie, trzy, cztery. Cztery figurki origami, tak? Raz, nie, pięć figurek origami, pistolet. A... Zobaczymy, czy pistolet jest naładowany.
Hmm, chyba tak. Ciężko było coś zobaczyć, ale chyba, chyba jest naładowany. Um, figurki origami są podpisane. Misio ma numerek jeden, dlatego zaczniemy od misia. Eee, mm-hmm. Czyli dostaliśmy wskazówkę, gdzie mamy w tym momencie się udać oraz kolejny bilecik. Mamy udać się do miejsca, które jest warsztatem i garażem. No. To na pewno zostanie wyjaśnione w kolejnych najbliższych odcinkach. Nie będziemy się na tym na razie skupiać. Zobaczmy, co zawiera karta pamięci. Jakaś ogromna w ogóle, nie wiem, jaki to może być rodzaj. Ale tak grubych kart już chyba nie produkują.
Pomocy! Tato!
Sean!
Gdzie jesteś? Zimno mi. Tato! Tato!
Okej, wiemy w takim razie, że Sean żyje. Wiemy, że jest przetrzymywany w tragicznych warunkach, bo jak widzicie, był zanurzony w wodzie. No okej. Dobrze, czyli będziemy musieli wykonywać zadania psychopaty i, e, i w nagrodę będziemy dostawać kolejne, kolejne słowa, zagadki, która rozwiąże pewnie pozycję Shana albo coś w tym stylu. Ja oczywiście wiem, tylko daję wam jakieś takie, nie wiem, możliwe skojarzenia. I w tym momencie też powinniście już wiedzieć, co oznaczały milimetry pokazywane na loadingach. No i dobrze, tak mi się wydaje, kończy się ten rozdział. O, schowamy pod łóżko. Okej, tak kończy się ten rozdział. Te trzy rozdziały dzisiejsze. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się już niedługo. Buziaczki, cześć.